Witamy Państwa w kolejnym odcinku Polska na Weekend.
W dzisiejszym programie zabierzemy Państwa na norweski koniec świata.
Witamy na Verdens Ende.
Zobaczcie sami, jak tu jest pięknie. Z Verdens Ende rozciąga się przepiękny widok na cieśninę Skagerrak. To tutaj wyłaniają się wyspy z morza i to tutaj łączy się Morze Bałtyckie z Morzem Północnym.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku na norweskim końcu świata powstała pierwsza latarnia morska. Jest to latarnia opalana specjalnie przygotowanym węglem.
Przepiękne Verdens Ende, czyli norweski koniec świata, znajduje się na malowniczej wyspie Tjøme. To tutaj znajduje się Tonsberg, czyli najstarsze miasto Norwegii.
Znajdujemy się na rynku w norweskim Rjukan. Naszym gościem jest pani ambasador Iwona Wojnicka-Żuławska. Dzień, dzień dobry, pani ambasador.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, czy zawód ambasadora jest to trudnym, ambas- trudnym zawodem?
No, na pewno jest wymagającym zawodem, ze względu na to, że trzeba poświęcać swój czas i to też jest poświęcenie w pewnym sensie czasu rodziny. Dlatego, że jeżeli wyjeżdżamy do innego kraju, a zawsze z tym wiąże się praca ambasadora, to nie tylko wyjeżdżam ja na przykład, ale również moja rodzina. Więc pod tym względem jest to kwestia rzeczywiście często bywa trudna. Natomiast codzienna praca jest fascynująca, ale również wymagająca. Czasowo um, nie możemy <laughs> najczęściej planować sobie do końca dnia. Oczywiście zawsze takie plany robimy, ale w pewnym momencie musimy je rewidować. Najczęściej to występuje rano po przyjściu do pracy. Okazuje się, że musimy zupełnie inne, że tak powiem, innymi sprawami się zajmować, inne kwestie w danym dniu rozwiązywać.
Często mówimy, że placówka zajmuje się sprawami trudnymi, oprócz promocji, promocji kultury, promocji gospodarczej, promocji naszej nauki w państwie przyjmującym. Do nas trafiają najczęściej sprawy trudne. I to sprawy trudne naszych obywateli, jak i też sprawy dotyczące na przykład trudności we współpracy wzajemnej między dwoma państwami, próba znalezienia dobrych kontaktów, próba znalezienia osób, które byłyby zainteresowane naszym krajem i różnego rodzaju współpracą z, z Polską.
Proszę powiedzieć, jak wygląda dzień życia ambasadora?
No właśnie, tak śmieję się, że z jednej strony um, zawsze mam jakiś przygotowany plan dnia, ale bardzo często on ulega dosyć drastycznym zmianom. Zarówno jest to kwestia spotkań i to oczywiście trzeba planować, zwłaszcza w Norwegii wcześniej. To są spotkania zarówno z przedstawicielami różnych instytucji norweskich, z władzami norweskimi na poziomie centralnym, na poziomie lokalnym, z uczelniami, z firmami, ale również to są różnego rodzaju spotkania z korpusem tutaj na miejscu, dlatego że nieraz wspólnie na przykład występujemy w sprawach istotnych nie tylko dla Polski, ale na przykład dla państw Unii Europejskiej. Więc też taka współpraca jest bardzo przydatna w takich momentach, kiedy na przykład uważamy, że Norwedzy nieco powinni zmienić podejście wobec polskich na przykład przedsiębiorców, ale również unijnych przedsiębiorców. Więc są różnego rodzaju takie tematy, które łatwiej załatwić, krótko mówiąc, współpracując. I to też jest element naszej pracy.
Jak się podoba Pani Norwegia? Który jest ulubiony kraj, miejsce, jakie jest ulubione?
Norwegia jest przepięknym krajem i jest bardzo różnorodna. Ja lubię rzeczywiście ten region taki najbardziej, który najczęściej może kojarzymy z Norwegią, czyli fiordy, ale na przykład tutaj te okolice, Telemark, czyli w sumie środkowa, południowa Norwegia jest też wyjątkowa ze względu na bardzo ciekawą architekturę, ale też i krajobraz. No dzisiaj akurat mamy dosyć ciekawą pogodę, nie widać do końca szczytów tych zboczy, które otaczają to miasto, ale to jest jedno z takich wyjątkowych też miejsc też ze względów historycznych. Natomiast północ Norwegii jest też no, fascynująca, jest zupełnie odmienny nie tylko klimat, ale i krajobraz. Także właściwie trudno byłoby wskazać jedno miejsce.
Jak postrzegani są Polacy w Norwegii przez Norwegów?
Bardzo dobrze. Tak jak rozmawiam zarówno z politykami, z przedstawicielami świata kultury, sztuki, mediów, czy po prostu zwykłym Norwegiem, przeciętnym Norwegiem tak zwanym, są bardzo dobrze postrzegani. Najczęściej mówi się, pierwsze słowa to jest Polacy, o bardzo dobrzy pracownicy, solidni, którzy wiele potrafią, mają bardzo duże umiejętności, są dobrze wykształceni, więc naprawdę jest to takie bardzo miłe słyszeć takie słowa o naszej społeczności. I widać też, że Polacy bardzo dobrze się integrują. Obecnie jesteśmy największą tutaj grupą um, migrantów. sto dwadzieścia tysięcy to są dane oficjalne, ale sądzimy, że troszeczkę więcej jest naszych obywateli, tych, którzy przyjeżdżają sezonowo, żeby wykonywać prace tak zwane sezonowe, na pewno jest dużo, ale również te osoby, które mają tak zwane kontrakty rotacyjne, czyli te osoby, które pracują zwłaszcza w sektorze energetycznym, na platformach, czy w w rolnictwie. To też jest praca, która na przykład odbywa się cztery sześć tygodni pobyt w Norwegii, później powrót do domu, do kraju na dwa tygodnie, ale to jest, że tak powiem, stały ma charakter. Mhm.
Proszę powiedzieć, a ciężko Polakom jest zdobyć pracę?
Też nam trudno nieraz odpowiedzieć na takie pytanie. Jeżeli ktoś ma, jest dobrze wykształcony, zna angielski, na początek na pewno jest to najczęściej wystarczające. Natomiast preferowany jest obecnie, preferowana jest znajomość języka norweskiego i zdecydowanie po kilku miesiącach, a na przykład po roku, to już to jest w pewnym sensie obligo, żeby rzeczywiście osoba zatrudniona na przykład w firmie norweskiej porozumiewać zaczęła się też po norwesku. Co do zasady Norwedzy bardzo dobrze mówią właśnie po angielsku, ale też w niektórych miejscach tego kraju to nie jest już jeszcze tak oczywiste. I też ten poziom tego angielskiego nie zawsze jest wystarczający do prowadzenia na przykład rozmów biznesowych w bardzo konkretnych firmach, w konkretnych branżach. Także na pewno język jest tutaj dużym atutem i dobre wykształcenie i takie wykształcenie kierunkowe. Na pewno Norwegia nie potrzebuje inżynierów, lekarzy, ale z drugiej strony też nie ukrywam, że naszym zadaniem jako placówki raczej jest skłanianie do powrotów. Częściej przynajmniej z tych Polaków, którzy może się wahają i zastanawiają się, gdzie powinni przebywać, gdzie powinni dalej mieszkać.
Rozumiem. Proszę powiedzieć, pani ambasador, w jakich przypadkach Polacy powinni zgłaszać się do, do ambasady?
Więc tak, przede wszystkim ambasada to są różne wydziały. Niekiedy na przykład wydział konsularny, który jest u nas częścią placówki, częścią ambasady, w niektórych państwach to są oddzielne jak gdyby jednostki, konsulaty generalne. Natomiast w naszym przypadku, tak jak wspomniałam, to jest wydział. I przede wszystkim to jest ten wydział, który najczęściej spotyka się bezpośrednio z naszymi obywatelami, dlatego że załatwia te sprawy takie dnia codziennego, bytowe. Kwestia paszportów, wiz, kwestia, no niestety nieraz różnych dziwnych wydarzeń losowych, tak. Mieliśmy na przykład tutaj ofiary różnego rodzaju pożarów. Niestety wszystkie te budynki, zresztą Państwo zobaczycie na pewno też jeszcze więcej architektury norweskiej, to najczęściej są budynki drewniane, więc niestety o pożary nie jest tak wcale trudno. No i właśnie to jest jak gdyby wsparcie, pomoc w takich sytuacjach kryzysowych, tak, udzielane. I to konsul e, najczęściej jest to właśnie tą pierwszą osobą, która e, porozumiewa się z takim e, obywatelem naszym, który tego wsparcia potrzebuje, ewentualnie z policją miejscową, z różnymi instytucjami też, które mogą wesprzeć, e, poczynając też od Caritasów, od różnego rodzaju innych form wsparcia dla osób na przykład bezdomnych.
W drodze z Verdens Ende, norweskiego końca świata, do Tonsberg zawitaliśmy do Drammen. Jesteśmy na górze Spiralian, gdzie za chwilę przygotujemy grzane piwo z sokiem. Podążając do najstarszego miasta Norwegii, Tonsberga, zawitaliśmy na zabytkową stację B P. Tankujemy, chwila przerwy i jedziemy dalej. Tonsberg to najstarsze miasto Norwegii. Pierwsze zapiski pochodzą z sag wikingowskich o królu Haraldzie Pięknowłosym z dziewiątego wieku naszej ery.
Współczesny Tonsberg to nie tylko historia, ale bardzo ważny ośrodek handlowy i wciąż żywe tradycje morskie.
Nasza podróż dobiegła dzisiaj końca. Widzieliśmy piękny koniec świata w Norwegii, czyli Verdens Ende.
Byliśmy w Drammen na Spirali, gdzie przyrządzaliśmy grzane piwo.
To już wszystko w tym odcinku.
Żegnamy się z najstarszego miasta Norwegii, Tonsberga.
Zapraszamy do kolejnej podróży.
Do zobaczenia za tydzień.